Choć od czasów opisanych w Iliadzie czy Odysei dzielą nas długie wieki, motywy związane z mitologiami grecką i rzymską są wciąż obecne w wielu aspektach naszego życia, między innymi kulturze, nauce czy języku. To właśnie pogłębianie zainteresowań uczniów i rozbudzenie w nich pasji poznawczej w zakresie literatury i sztuki starożytnej jest celem przyświecającym organizatorom Gminnego Konkursu Mitologicznego od kilku lat organizowanego w szkole podstawowej w Starym Cykarzewie. Hasło tegorocznej edycji brzmiało: Mądrość zaklęta w mitach.
Myślą przewodnią dzisiejszego konkursu są prace Herkulesa. Uczniowie, zawodnicy będą się zmagać w 16 konkurencjach, między innymi po nitce do kłębka, pary mitologiczne, związki frazeologiczne, łamigłówki, krzyżówki, kalambury. Najciekawszą konkurencją chyba będzie wskazanie przez uczestników przy pomocy zmysłu smaku, węchu, dotyku atrybutów związanych z mitologią. Także będzie się działo i mamy nadzieję, że zawodnicy będą się dobrze bawili, jak i uzyskają chyba same pierwsze miejsca.
Szkoła w Starym Cykarzewie po raz pierwszy stała się areną zmagań w zakresie wiedzy mitologicznej 4 lata temu. Od tamtej pory kolejne konkursy o tej tematyce odbywają się tu regularnie z udziałem reprezentacji placówek oświatowych z terenu całej gminy.
Jest zainteresowanie konkursem, no, za każdym razem, no, my nie musimy na przykład tak namawiać, zachęcać bardzo, prawda? Informacje o konkursie są rozsyłane do wszystkich szkół w naszej gminie, no i zawsze <laughs> ileś tam szkół odpowie na nasze zaproszenie i przybywają bez specjalnego namawiania, tak?
A w waszej szkole z naborem reprezentantów też nie ma problemu?
Oczywiście, że nie ma. Są dzieci chętne, są dzieci, które mają wiedzę, która wykracza poza wiedzę taką ściśle szkolną, także zawsze znajdują się chętni uczniowie do udziału w konkursie.
Choć współcześnie często słychać opinie dotyczące kiepskiej kondycji czytelnictwa wśród młodych ludzi, uczestnicy konkursu kilkakrotnie zaskoczyli jurorów na plus. By posiąść informacje potrzebne, aby w rywalizacji nie dać plamy, kilka książek trzeba było jednak przeczytać. A korzyści z tego zaowocują zapewne w przyszłości. Jak się okazuje, bez problemu można znaleźć w mitologii bohaterów, których dzieje zainteresują współczesnych nastolatków.
Najbardziej podobali mi się bogowie. Podobał mi się bardzo Hades, ponieważ był mrocznym bogiem. I podobają mi się właśnie takie mroczne postacie.
Wydaje mi się, że Afrodyta, ponieważ ona bardzo no, wyłoniła się z morskiej piany i to też jest takie Mogę powiedzieć, że magiczne. I jest boginią piękności. I jeszcze mogę powiedzieć, że ten Ares mi tak utknął w głowie. Bóg wojny to jednak tak wiadomo.
Warto dodać, że po raz kolejny organizatorzy stanęli na wysokości zadania, zapewniając klimatyczną scenografię i nastrojową muzykę, które przeniosły uczestników, jury oraz publiczność w magiczny świat wierzeń starożytnych, gdzie królowała nieśmiertelność oraz wiecznie młodzi bogowie.